Cześć wszystkim, ja jestem kubixxxxx, ze mną ponownie jest Czarek.
Cześć.
A to jest kolejny odcinek z gry Terraria Multiplayer.
Więc tak, ja dzisiaj się zajmę budową stryżku, uzupełnianiem go.
Tak, a dla mnie plan jest taki, że pójdę ten, ten, do kopalni.
Tak, ja tu tylko sobie trochę kobla wykopię, żebym mógł ładnie uzupełnić stryżek. E, nie mogę.
Ja teraz zacznę cheatować.
Nie mogę drzwi otworzyć. O, o.
Pocheatowałem.
Tak.
Ale serio to.
Co?
Pocheatowałem.
Tak, tak, tak.
E, dobra, e, no to nie zwlekajmy i ja idę do mojej e, jaskini. A ty rób co chcesz.
No dobrze. Dobra, to ja zaczynam tak, ja zaczynam kopać.
Tak.
<laughs> Dobra. Tu się trochę wgłębię.
No właśnie, w ogóle tutaj możecie zobaczyć miejscami dziury takie. E, to są pozostałości po koprze na przykład, albo po jakichś innych materiałach, e, które już wykopaliśmy, które zdążyliśmy wykopać, ja albo Czarek, e, więc... Um,
A właśnie, Kuba, skąd się powstał twój nick?
skąd takie pytanie?
Nie no, skąd, jak powstał, jak, jak, mów.
Znaczy, wiesz, to jest wieloletnia, wieloletnia praca nad wieloletnim um, nikiem, takim bardzo zaawansowanym.
Mój Czaro siedem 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 powstał przez przypadek, ponieważ gdzieś raz rejestrowałem, nie wiedziałem co wymyślić i po prostu trzy najulubieńsze moje liczby, nie? I skrócone moje imię, a Minecraft siedem zero jeden zero po prostu powstało, bo myślałem, że nigdy nic nie będę nagrywał, a potem mnie wena naszła.
Mhm. Aha.
No dobra, więc dajesz, teraz ty, teraz ty.
Dobra, moja kolej, moja kolej, dobra, moja kolej. To będzie tak wyglądało. <clears throat> Nie.
<clears throat> Tak.
Więc. Znaczy na początku, dawno, dawno, dawno temu, to byłem bardzo, bardzo, bardzo dużym fanem tego, takiej bajki, która się nazywała Asterix i Obelix. Um, kojarzysz?
Pamiętam.
No. I powstały również masę gier z tego, na przykład Asterix i Obelix X X L jeden i X X L dwa.
Kojarzę. Jeden jakąś miałem na P S X-a, co się tak, yy, takie te wioski prze, prze, przejmowało. Potem moi...
No.
Nieważne, dobra, sorry za przerwanie.
No to nie wiem, znaczy nie, spoko. To nie wiem, to chyba nie jest ta część, bo dużo było części.
No.
No i tak, ja się tym bardzo jarałem, tą całą grą, bajkami i tak dalej. Aż w końcu i ten, tam jak ktoś może kojarzy tą, tą bajkę, to może ogarnia, że tam było coś, tam wszyscy, imię każdego gala kończyło się na X, więc ja przerobiłem moje imię Kuba, w sensie Jakub, zrobiłem Kuba, przerobiłem na kubixxxx, ale gdy było to z jednym X-em, to wyglądało to graficznie brzydko, tak uznałem przynajmniej.
Mm, więc były trzy xy, trzy xy tak ładniej. No ale spójrz, patrz.
Napisałem właśnie.
No ale spójrz, jak napiszę Kubi X X X, nie? To już brzmi, to już to wygląda troszeczkę lepiej niż X.
No.
Czy przynajmniej tak w moim odczuciu, odczuciu to wygląda, nie?
No mojemu też.
Dobra. Um, no i potem, potem trzeba było dodawać do tego jakieś liczby, bo nick był za krótki w, w tamtych czasach to takie tak bywało, że nick z taką ilością liter to był dość mały.
To było. Tak?
Za krótki. No i dorobiłem na przykład Kubix, y, moją datę urodzenia, czyli Kubik, e, Kubix X X X tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie zdradzaj! <laughs>
Um,
Ja dwa tysiące dwa.
tak. Um,
Jestem młodszy, ha, ha, ha.
jestem starszy.
O nie, ma władzę nade mną.
Tak.
Oczywiście to wszystko są żarty, widzowie.
Tak.
Chyba że Kuba to przemieni na real.
Nie. No, no i potem się, potem chciałem to skrócić, bo pisanie tych dziewiątek samych mnie lekko wnerwiało, jak pisałem ten nick, więc zmieniłem na kubixxxx jeden, a potem dużo osób, potem poznałem...
No. Ale to akurat fajnie wygląda.
Tak, to,
Duże C i trzy siódemki.
tak, to wygląda całkiem ładnie graficznie. Um, nawet na takich czcionkach terrariowych.
No, no.
W ogóle to się coś świeci. Dobra, mniejsza. Um, są jakieś te dziwne rośliny. Tutaj one się często pojawiają w sumie w terrarii. A tam, tam widać jakieś meduzy, które zostały dodane, zdaje się, w update'cie jeden jeden dwa.
Jeden, dwa, dwa! Nie. Trzy, sorry.
Dobra. Ogar. E, no dobra. E, I e, poznałem YouTube'a i tam masa osób miało na przykład niki e, z końcówką P L, w sensie e, informującą o narodowości e, danego człowieka. I na przykład no, genialny przykład minecraft kropka p l, nie?
No tak, to jest G, inaczej.
Tak.
Kuba, prawa autorskie.
E, tak. Tak, tak, tak i tak. E, dobra. Mm. No i wymyśliłem kubixxxpl, oczywiście zostały same xy, już liczb nie było, bo liczby wkurzały mnie. Jak przytrzymasz shift, to ci się włącza pochodnia.
Do dziś, czyli.
Odkryłem właśnie coś magicznego, jak przytrzyma, jak przytrzymasz shift, to ci się włącza pochodnia.
Do dziś, czyli. A serio?
No ile masz ją w pasku szybkiego wyboru.
O no tak. Oj, przez przypadek zmniejszyłem na chwilę Terrarię.
Więc... Lol. Tylko sprawdź, czy ci się nagrywa nadal, bo to się tak czasami dzieje, że jak zminimalizujesz, to ci się potem już nie nagrywa.
Ja to sobie naprawię. Ale nagrywa się dalej.
Mhm.
A ja tu robię właśnie swoje rusztowania z dirtu.
Znalazłem serduszko.
Jo.
Ale nie, wiesz, wie...
Jakie kobiety.
Ale nie takie serduszko, patrz, to co ci daje dwadzieścia punktów życia.
A. Ale chodzi, że ono ci dodaje, czy jeszcze masz więcej do maksimum?
No ten, yy, daje ci maksimum.
A.
Więc fajnie.
Spoko.
Przy okazji, pamiętam, jak kiedyś zaczynałem grać z kolegami w Terrarię, to były lata świetlne. Lol, wypchnąłem meduzę. E, to były lata świetlne temu. E, tak, nie, nie wiedzieliśmy, do czego służy to serduszko, jak się go używa, to potem pooglądałem masę poradników.
Świetlne? Masa fauna.
Tak.
No.
Mm.
Więc spoko, ja tu już prawie kończę.
No i generalnie wygląda to w ten sposób, że e, trzeba go mieć w ekwipunku i e, lewym przyciskiem myszy i sto dwadzieścia punktów życia.
No.
Jej.
Tak.
Tak.
Nie no, no, jakoś mi się to tak ten, ten, ten...
To słowo tak, takie, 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 tak, takowe się wydaje.
No wiesz, ja tu sobie tutaj robię rusztowanie, więc się skupiam na tym.
Mm, dobra, z pewnością zobaczę to, jak wrócę.
Wiesz, to rusztowanie z dirtu.
Spoko. W ogóle ten...
No więc nie wygląda za ciekawo, ale...
Będziemy robić te zbroje z tych tanich materi- tych materiałów, które da się znaleźć pod ziemią, czy zrobimy już z demonitów, w sensie, taki, w sensie tych dalszych materiałów?
Nie no, weźmy z tych tanich, szkoda tego demonitu, tego, tego czegoś.
Znaczy właśnie demonitu się dostaje dużo, bo tego pierwszego bossa Eye of Cthulhu... Yy,
No dobra, to demonitu. Kiedy pokonamy pierwszego bossa?
dobrze. Nie wiem, nie prędko.
Co?
Nie prędko.
Mm, trzeba się ładnie przygotować.
No, nie tak jak pierwszym razem, jak za pierwszym razem jak kiedyś z kolegą chciałem przechodzić, to... Kurde, wiedziałem, że tak to będzie. No, jak kiedyś z kolegą dawno temu chciałem go pokonać, to szliśmy tam z tymi pierwszymi mieczami, pierwszymi, całym pierwszym E Q i tak to wyglądało.
Ups. Zabrakło mi kobla. Weź na kob, jak będziesz szedł.
Ech, dobra, nie, czekaj.
Bo ja tu mam trzy slajmy, wyobraź sobie.
Zaraz, dobra, tu jest masa kobla, zaraz wykopę. Um, już idę z moim bumerangiem. <laughs> No.
Dobra. No, <laughs> znów.
Czekaj, to jest mini blok, nie, to, to brzydko wygląda. Trzeba się tego pozbyć. Mm.
A gdzie ty byłeś?
Ja byłem w kopalni. Znaczy, w jaskini, w jaskini.
A, no spoko. Widzisz, tu mam takie fajne rusztowanie.
E, aha.
Że przyszedł mi teraz coś na pomysł. Masz kobla?
Mm, zaraz nazbieram.
Oj. Mam przyszły świetny pomysł na komin.
A, spoko, fajne. Dobra, to na razie mam jedenaście, to proszę bardzo.
Dobra, to wystarczy.
I lol, mamy zombiego w domu.
Co?
Cześć mały. Mamy zombiaka w domu.
O,
Dobra, to jest y, ta technika starożytnych Majów. W ogóle przed, ja przetrwałem koniec świata, nie wiem jak ty.
przetrwałem. Ale z ledwością.
Dobrze, więc... Mhm, tak.
Żartuję.
Lol.
Przetrwałem, żyję, jestem tu i cieszę się, że mogę z wami przy kamerach być.
Mm. Tak. No właśnie, tego potworka, którego przed chwilą zabiłem, czyli takie małe oczko, to jest pomniejszona właściwie wersja Eye of Cthulhu. W ten sposób ono wygląda.
Którego ja nie znam.
Co?
Którego nie znam, jakiegoś Aifatulu.
Eye of Cthulhu to takie wielkie oko, co przylatuje, pamiętasz?
A, spoko, jeszcze zrozumiałem.
On, ono się nazywa po prostu Eye of Cthulhu.
Spoko.
Spoko, spoko.
Dobra. Ja tutaj już prawie kończę, mamy ładnie zrobiony. Tylko mam tutaj dylemat, więc chodź mi pomóż.
Zbieram ci kobla.
Gwiazdka.
Widzę. Moja!
Oj nie.
Fallen Star, właśnie. Fallen Star działa też również w ten sposób, że jeśli e, weźmiemy ją taką surową, że się tak wyrażę, e, i użyjemy, to wtedy przywraca dwadzieścia punktów many, chyba że, go, chyba że nie mamy. I właśnie tutaj e, duży nacisk na przywraca, a nie dodaje.
A wiesz co mamy w domu?
E, zombie. Zgadłem?
Może zaraz będę.
Zombie, zgadłem? Czekaj chwilę. Dobra. Długo cię nie było?
Co?
Długo cię nie było.
No.
Tęskniliście?
Dobra, wystarczy już kobla, tylko mam dylemat mały.
No, ja tu kopię ci kobla, a ty mi mówisz, że starczy. Właśnie, tutaj też jest jaskinia, trzeba będzie się do niej kiedyś wybrać.
Zatkać, zatkać z góry ten, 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 czy nie?
Tak zatkaj. Tak zatkaj.
Co?
Tak zatkaj. No w ogóle skąd one się tu biorą?
Spawnuję się.
E, nie, raczej, raczej w domu jest za jasno, żeby się spawnowało z
Poczekaj, zejdę niżej.
No prędzej tutaj.
To rozświetlimy tu trochę.
Rozświetlmy tu trochę.
Zbudujemy dom na piasku.
Właśnie, tutaj nie wiadomo, nie wiem czy zauważyliście, to tutaj mniej więcej, gdy robiłem to między odcinkami, to to, to, co to ten dach, to wtedy od razu wyrównałem to tutaj i wtedy mam, teraz już mamy równe pokoje, przynajmniej tak się wydaje.
Tu mamy dom na piasku. Serio mamy już równe?
No, a właśnie ten komin to może trochę większy, dobra?
No spoko.
Bo to tak...
Tylko się zastanawiałem.
Dobrze.
Bo się bardzo dużo i często zastanawiam.
Rusztowanie. Dobra, więc ja już wykonałem swoje, powiedzmy, że, że wykonałem swoje zadanie. W ogóle zauważyłem, że tutaj ciągle jak przychodzę do ciebie, to ciągle jest noc.
Tak?
No, magia.
Tu się gdzieś wałęczysz, włóczysz się gdzieś.
It's magic. Nie, tutaj jednak nie ma jaskini.
Dobra. Ej, masz kobla? Masz. <laughs> Nie, czekaj, to chyba.
Mam masę ko... Mam masę kobla, zaraz ci dam. Nie, zabierzesz z dachu.
Nie.
Nie. No i właśnie o to mi chodziło. Bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Żeś to zrobił.
To pokaż mi tu trochę. Czekaj. Pokaż mi jeszcze trochę kobla.
E, co mówisz?
Daj mi jeszcze trochę kobla.
Już. E, sześćdziesiąt cztery mam.
No, weź. Dobra. Dobra.
Powinno ci wystarczyć.
Tak, minecraftowy.
To wiesz co? No, rzeczywiście, w Terraristach wynosi dwieście czterdzieści.
Mm, tak, ładnie.
E, sorry, dwieście pięćdziesiąt.
Co?
dwieście pięćdziesiąt.
A nie sto dwadzieścia, znaczy dwieście coś tam?
dwieście pięćdziesiąt.
Myślałem, że sto dwadzieścia.
Dobra, nieważne. E, to wiesz co, dokończ to i, i skończymy odcinek.
Nie. Dobra. Cicho będziesz.
Hmm. Znaczy w sensie kończymy odcinek, bo już nie ma co robić. Chyba. Zadanie wykonane.
Ej, zrób dzień.
Mm, nie.
Czemu?
Nie mogę. Dobra, i tutaj się będzie paliło. Dałem ci całego kobla. Ja w ogóle mam shurikeny. Shurikeny są całkiem dobrą bronią na...
No dobra, niech tak zostanie.
Lol, to było dziwne. Dlaczego ja wyrzuciłem? Aha, tak się rzuca.
Nie no, spoko, mamy ten strych.
Zgodzę się z tobą. E, właśnie, skoro mamy bumerang... Nie.
A skoro mamy już strych, możemy się na nim pożegnać.
Tak. Ale zaraz mnie zabiją. Otwórz drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi! Dobra.
Przepraszam, przeciągałem cię.
Dzięki.
Mam jakieś dwie kulki w domu, jakieś takie, takie zielone i niebieskie.
Cie.
Masliny.
E, dobra, właśnie jak, jak się odnawia ktoś, to wtedy dostaje się na start sto punktów życia, a nie sto dwadzieścia.
Tak. Masz tu Excalibura? Ja zginę.
Nie, co ty. Excalibur dla niewtajemniczonych to jest...
Czemu na mnie to wszystko?
No to uciekaj.
Nie jestem mięczak, słuchaj.
Co?
Nie jestem mięczak.
M- mówię, że uciekaj, a nie mięczak.
Nie jestem mięczak, żeby uciekać.
A o co ci chodzi?
Zapamiętam sobie to.
No, tak.
Tyle ci powiem. No gin, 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 gin. Szybko, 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 Czarek. No w ogóle...
Ile, ile już nagrywamy?
Długo. piętnaście minut.
Spoko. Lubię nagrywać. Aha.
Ha, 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 ha.
Grzybek. Trójok.
O właśnie, lens. Jak się ma dziesięć lensów, to wtedy można zrobić taki, taki przedmiot, którym się przywołuje pierwszego bossa.
No czyli z tych o, oczy te takie, nie?
Chociaż właściwie to nie są, to się nie nazywa tak, że pierwszego bossa, tylko bossa w ogóle, bo bossów można przywoływać w różnych kolejnościach w Terrarii.
No dobrze, to mi się już może pożegnamy na tym stryżku.
Tak.
Ogniska moja!
Bo ja!
Ty. Ha, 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 ha. Moja! Jest!
Dobra, więc tak, dziękujemy wam bardzo za uwagę.
Moja!
Mam nadzieję, mamy nadzieję, że ten kolejny odcinek Terrarii Multiplayer wam się spodobał. Tak?
Bał.
Podobał.
I że kolejne będą też również dobre.
No, więc dziękuję wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie.
Papa.
Pa, pa, pa.
Wyłączyłeś?
Nie.